Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj będzie rzeczywiście bardzo prosto i bardzo szybko, bo dzisiaj serdecznie zapraszam na brzoskwinie w pucharkach, czyli prosty przepis na letni deser z owocami, galaretką, lekkim kremem i bitą śmietaną. Kupiłam piękne, soczyste brzoskwinie i część zjedliśmy na surowo, a część wykorzystam do dzisiejszego deseru. Zamiast brzoskwiń można sięgnąć po ulubione, miękkie, sezonowe owoce, na przykład maliny, borówki czy miękką gruszkę. Deser podaję na zimno i jest naprawdę miłym akcentem w letnie, gorące popołudnie. Jeśli lubicie tego typu desery, to gorąco zachęcam do wykorzystania przepisu, a teraz już nie przedłużam, tylko zainteresowanych serdecznie zapraszam. Przepis i składniki jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v. A teraz do dzieła! Jajka rozbijam na białka i żółtka. Potrzebuję trzy jajka. Białka odstawiam do lodówki, w tym przepisie nie będą mi już potrzebne, a żółtka odstawiam na chwilę na bok. Odmierzam trzydzieści gramów cukru. Można wziąć troszkę mniej lub trochę więcej, to już według uznania. Ten cukier jest potrzebny do kremu budyniowego. Ja nie chcę, żeby on był zbyt słodki, więc u mnie tyle. Do zwilżonego wodą garnka wlewam jedną szklankę mleka. Dodaję połowę z odmierzonego cukru, włączam grzanie i zagotowuję. Co jakiś czas mieszam i na bardzo małym ogniu niech to się gotuje, a ja już w tym czasie ubiję sobie żółtka. Do żółtek dosypuję pozostałą część cukru i ubijam je, miksuję, aż będą pulchne i tak wyraźnie pojaśnieją. I teraz dodaję do nich jedną łyżkę mąki ziemniaczanej i jedną łyżkę mąki pszennej lub orkiszowej. Mieszam, w sensie miksuję na wolnych obrotach. Dodaję odrobinkę gorącego mleka prosto z garnka i starannie mieszam. Po czym tę mieszankę dolewam do mleka w garnku i mieszając zagotowuję. Mieszam energicznie trzepaczką, tak żeby nie zrobiły się tutaj grudki. I jak tylko ten budyń zacznie się gotować, wyłączam grzanie i odstawiam do ostudzenia. Ja wstawiam garnek do większego naczynia z zimną wodą, żeby szybciej przestygł i kiedy tylko ten budyń przestygnie, wstawiam go do lodówki do porządnego schłodzenia. No i teraz galaretka brzoskwinowa. Zagotowuję wodę i przygotowuję galaretkę brzoskwiniową według przepisu na opakowaniu, czyli u mnie na opakowanie galaretki pięćset mililitrów wody. Zalewam wrzątkiem, mieszam i odstawiam na bok do przestygnięcia. No i wszystko ładnie sobie stygnie, a ja teraz szykuję owoce. Cztery piękne, soczyste brzoskwinie wkładam na krótko do wrzątku. Te brzoskwinie są już umyte. Krótko trzymam w tym wrzątku, po czym przekładam do zimnej wody. Dzięki temu łatwiej będzie je obrać ze skórki. No i obieram. Skórka bardzo ładnie schodzi, wystarczy pociągnąć nożem. I tu już obrane. Przekrawam je teraz na połówki, usuwam pestki i brzoskwinie kroję na mniejsze kawałki, takie jakie chcę mieć w deserze. U mnie coś takiego. Piękne, soczyste, pachną bardzo brzoskwiniowo. Przekładam je teraz do przeźroczystych naczyń, miseczek lub pucharków i układam równymi porcjami na dnie. Ja szykuję cztery desery, a to co zostanie przekładam do szklanego pojemnika z pokrywką i zrobię z tego galaretkę.
To taki deser resztkowy będzie. Głównym clue są te cztery desery, które tutaj szykuję. Więc brzoskwinie rozłożone na dnie naczyń. Teraz zalewam je przestudzoną już galaretką. Przed wlaniem raz jeszcze mieszam i zalewam brzoskwinie. Mniej więcej jedna chochelka na pucharek. Rozdzielam tę galaretkę równo pomiędzy moje naczynia. Resztę przelewam do tego kwadratowego naczynia i z pomocą widelca zanurzam brzoskwinie tak, żeby pięknie zanurzyły się w galaretce. Gotowe. Wstawiam do lodówki, żeby galareta stężała. No i kiedy galaretka stężała, ubijam kremówkę. Do kremówki można dodać cukier waniliowy. Ja ubijam samą tylko kremówkę, dlatego że mój krem jest taki dość słodki. Wlewam do naczynia dwieście pięćdziesiąt mililitrów kremówki. Jeśli chcę dosłodzić, to dodaję teraz cukier, jeśli nie, to ubijam samą na sztywną bitą śmietanę. Uważam tylko, żeby jej nie przebić. No i to już ubita. I do deseru można wykorzystać taką czystą bitą śmietanę. Ja dzisiaj robię wersję kokosową, więc dosypuję tu jeszcze dwie łyżki wiórków kokosowych i delikatnie mieszam na wolnych obrotach, łącząc te wiórki z bitą śmietaną. Kokosowa bita śmietana gotowa. No i wyjmuję pucharki z lodówki. Zobaczcie, galaretka ładnie stężała. Wyjmuję też ten mój lekki krem budyniowy. Energicznie go mieszam, rozprowadzając po całości, tak żeby był gładki i aksamitny. W wersji dla dorosłych do tego kremu, kiedy już ostygnie, można dodać na przykład łyżkę dobrej whisky lub rumu dla podbicia smaku. Czasami dodaję też ajerkoniak. Dzisiaj jednak wersja uniwersalna i bezalkoholowa. No i wykładam go na galaretkę równymi porcjami i rozprowadzam równo, rozsmarowując. Ja ten krem przygotowałam tylko do deserów. Do tej galaretki w kwadratowym pojemniku nie będę dodawała kremu, dodam tam samą tylko bitą śmietanę. Dobrze, krem rozprowadzony i na to bita śmietana również równo rozprowadzam. Ja układam ją tak szpatułką i wygładzam pod krawędź. I ponieważ ja lubię ten deser warstwowy, więc tak go właśnie rozprowadzam, ale można rzecz jasna aplikować obie masy szprycką, robiąc taką bardziej artystyczną dekorację. Na koniec przypruszam tartą czekoladą lub ciemnym, mocnym kakao, albo wiórkami kokosowymi, bądź siekanymi orzeszkami. U mnie dzisiaj wiórki kokosowe, bo robiłam kokosową bitą śmietanę, choć siekane orzechy, na przykład laskowe, też bardzo tutaj lubię. Ok? No i deser prezentuje się tak. Wstawiam go teraz do lodówki do schłodzenia na jakieś dwie trzy godziny, a jeszcze lepiej przez noc i podaję schłodzony. Ok? No to próbujemy. Przebijam się łyżeczką do samego dna, nabierając galaretkę, krem i bitą śmietanę. Prezentuje się to tak i smakuje naprawdę wyśmienicie. Delikatnie słodki, cudownie brzoskwiniowy i świetnie smakuje w upalne dni, choć rzecz jasna sprawdzi się o dowolnej porze roku. Mam nadzieję, że przepis się przyda i że zechcecie z niego skorzystać. Gorąco zachęcam. Jeśli tak, to wszystko precyzyjnie rozpisane, krok po kroku, przepis i składniki znajdziecie jak zawsze na blogu Skutecznie T V. Bezpośredni link jak zawsze w informacjach pod filmem i serdecznie tam zapraszam. A teraz dziękuję za uwagę, za doglądanie do końca. Przypominam o subskrybowaniu kanału oraz o wciśnięciu tego dzwoneczka przy przycisku subskrybuj. Z góry za to dziękuję. No i co? Przepysznych brzoskwiń w pucharkach Wam życzę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i jak zawsze smacznego!